Związek Zawodowy Korporacji Bokamba Mercer, formularz zero dziewięć zero czterdzieści dwa A. Czasowe zawieszenie korzyści członkowskich w związku. Załącznik odnośnie świąt państwowych.
No dobra, to teraz już muszą wrócić do pracy.
Dobra, wszystko gotowe. Mam nadzieję.
Dlaczego się tak na nas uwzięłaś? Nie masz nic innego do roboty.
Owszem.
Zdecydowanie nie. To jest podanie numer zero dziewięć zero czterdzieści dwa A. Czasowe zawieszenie korzyści członkowskich w związku zawodowym z aneksem Święta publiczne.
Psia krew. Udupiła nas George. Podnoś tyłek, wracamy do pracy. To ta miła panienka tak nas załatwiła.
Cóż, tak jest. Do roboty, ale to już. No. Teraz otworzą nam panel. I teraz znowu musimy ich wywabić stamtąd, bo musimy się dostać do panelu. <laughs> Bo zanim oni to naprawią, to minie pół wieku. My się z tym rozprawimy trochę szybciej. Ale jeszcze zanim to, chciałabym wam pokazać, że można zrobić tu coś jeszcze. Bo żeby wywabić ich stąd, trzeba zadzwonić na ten telefon, a raczej witfon, tak to się nazywa.
Numer tego telefonu zero dziewięćdziesiąt dziewięć dwanaście zero dziewięćdziesiąt.
Tak, więc zabieramy ten, tak, zapamiętujemy ten numer, powiedzmy, w głowie April. <laughs> Ale możemy też zadzwonić do domu. April dawno nie kontaktowała się z rodziną, więc może to być ciekawe. Zadzwonimy.
Zadzwoń do domu. Nie rozmawiałam z mamą odkąd... odkąd uciekłam z domu. Powinnam do niej zadzwonić.
Halo?
Dzień dobry, mama?
Ach.
Tu April. Jak się czujesz?
Gdzie jesteś, kochanie?
W mieście, mamo, przecież wiesz.
Dlaczego nie zadzwoniłaś? Bardzo się o ciebie bałam, kochanie.
Nie dostałaś mojego listu?
Dostałam, ale ciągle nie mogę zrozumieć dlaczego.
No właśnie, i w tym był cały problem. Nie mogłaś mnie zrozumieć.
Nie powinnaś być taka ostra w stosunku do ojca. Bardzo go zraniłaś, wiesz? Nie chodzi mi tylko o to, że zepchnęłaś go ze schodów.
Mamo, a ja się nie liczę? Czy on mnie nie zranił? Byłaś aż tak ślepa, żeby tego nie widzieć?
April, przecież wiesz, że nie mogę w tym sporze nikogo popierać.
No tak, oczywiście, że nie. A zresztą, jak...
Jak się czuje tata? No wiesz, po upadku.
Złamał sobie rękę i musiał iść na zwolnienie. Zaczęły się nam kończyć pieniądze. Musieliśmy zabrać Daniego ze szkoły aż do następnego semestru.
Nie możesz mnie za to wszystko obwiniać, mamo.
Gdybyś nie uciekła.
To pewnie byłabym już martwa, mamo. Nie mogłam tego wytrzymać. Proszę, nie kłóćmy się już o to. Chciałam tylko... Chciałam tylko usłyszeć twój głos.
Proszę cię, wróć do domu, April. Ciągle cię kochamy.
Nie, dziękuję, ale nigdy do was nie wrócę. Muszę już kończyć, jestem w trakcie... czegoś. Trzymaj się, dobrze?
Dobrze. Pamiętaj, że cię kochamy.
Ja też was kocham, mamo. Pa.
No, to by było na tyle. E, dobra, w takim razie dzwonimy.
To stary witfon, staroświecka technologia. Obraz jest niezbyt dobrej jakości. Ekran i kamera pewnie są już zepsute.
Zadzwonimy na ten numer tego witfonu.
Wykręć numer zero dziewięćdziesiąt dziewięć dwanaście zero dziewięćdziesiąt.
I teraz powiadomimy tego gościa, że ktoś do niego dzwoni. <laughs>
Hej, telefon do ciebie.
Do mnie? A kto dzwoni?
Może to ci ze związków.
Z drogi, mała!
To jest! Byczek pędzi. Leć, byczku, leć! <laughs> Dobra, jeszcze musimy się tego pozbyć, ale poczekamy chwilę, aż ten dojdzie do tego telefonu. Swoją drogą ciekawe, że się nie kapnął od razu. <laughs> Nikt się nie odzywa po tamtej stronie.
Do pana też ktoś dzwoni.
Do mnie? Nikt do mnie nie dzwoni. O, chyba że mamusia. Czy to mamusia?
Tak.
Eee, możliwe, że tak.
A, dzięki.
No, dajesz, stary. Dobra. Teraz spróbujemy połączyć te kable.
Nie jestem pewna, ale gdybym spróbowała połączyć te kable...
Tak jest!
Voila! Niezła jestem.
Drzwi się otworzyły.
Ej, nie możesz tam wejść! To część tylko dla pracowników.
Hmm.
Muszę jakoś odwrócić jej uwagę. Ale jak?
Dobra. Teraz musimy odwrócić jej uwagę, czyli zabierzemy <laughs> znów jakiś e, formularz, do którego ciężko się dostać.
Zobaczmy. Do którego formularza najtrudniej się dostać?
Napis na tej półce brzmi: Postępowanie w razie zgłaszania przypadków obrazy moralności, numer trzysta trzynaście sześćdziesiąt sześć.
Dobra, teraz ją poprosimy o ten formularz.
Przepraszam, proszę pani.
To znowu ty, a czego ch-
Proszę o formularz dotyczący składania zażaleń w sprawie obrazy moralności.
Numer?
trzydzieści jeden trzysta sześćdziesiąt sześć.
Zaczekaj.
Dobra, teraz szybko bierzemy kabelki i przedostajemy się do części dla pracowników, czyli do archiwum. <laughs> Tak. Co my tu mamy?
Archiwum.
Tak, tego szukamy, tyle że tu nie jest tak łatwo się dostać. Mamy skaner oka.
To skaner siatkówki oka. Wszędzie wyparły go już skanery genetyczne, ale tutaj pewnie nikogo to nie obchodzi. Za nic w świecie. Jak wykryją, że nie jestem upoważniona, pewnie upieką mi gałki oczne.
<laughs> No i to jest problem dostania się tutaj.
Szatnia.
Dobra, zaraz tam pójdziemy, ale tu mamy jakiś automat z napojami bingo.
Bingo! Ulubiony napój ludzi na całym świecie. A od czasu wojen napojowych z dwa tysiące sto pięćdziesiątego dziewiątego roku jedyny puszkowany napój na świecie.
No proszę, zrewolucjoni-, zrewolucjonizowali napoje puszkowe i jest tylko bingo w puszkach. Nie ma Coca-Coli, Fanty, Sprite'a.
To automat do bingo.
Szkoda.
Półtora dolca za puszkę ulubionego napoju świata. Zważywszy, że jestem na posterunku policji, dobrze by było najpierw zapłacić za tę puszkę.
Tak, więc, y, kupimy sobie napój.
Zobaczmy. Kola cytrynowa, pomarańczowa, cytrynowo-pomarańczowa, truskawkowa, cytrynowo-truskawkowa, kola truskawkowa, kola wiśniowa. Mm, och, chyda. Wolę starą, zwykłą. Bingo Classic. Nudna, ale bezpieczna.
Tak. I mamy jakąś tam kolę w puszce. <laughs> I idziemy tutaj. I teraz tak, co tu mamy?
Prysznice. Oczywiście koedukacyjne.
<laughs> Oczywiście.
Prysznice. Oczywiście przydałby mi się prysznic.
Oczywiście.
Chociaż nie.
Mm, aha. No dobra. Przyjrzyjmy się szafkom.
Sierżant Anthony McDonald. Sierżant Morty Load.
O, i tutaj jest kolejna ciekawostka. Y, Morty Load jest, jedn-, jest głównym programistą gry. Się zamieścił na szafce. <laughs> E, tak wiem, że w, w którymś tam mm, odcinku wspominałam o Ragnarze Tornquiście, ale zamieściłam tam sprostowanie, że chodziło mi o twórcę gry. Twórca a programista to jednak coś innego. <laughs>
Sierżant Maria Hernandez. Sierżant Ricky Borewski. Sierżant Russell Franco. Sierżant Frank Minelli.
Co tu mamy jeszcze? Tu ktoś jest.
Zajęte.
Pogadajmy.
Cześć! Kto tam?
Minelli, a kto pyta?
O Boże, znam ten głos.
No.
Co? Kim jesteś?
To jest ten gościu sprzed kina. <laughs> O, i tu jest jeszcze większa ciekawostka, że można się podać za agentkę Skali. E, a co jest nawiązaniem do oczywiście Archiwum X. Uwielbiałam kiedyś ten serial. Normalnie oglądałam każdy odcinek. Świetny był. No teraz już nie oglądam, zresztą nie ma go już chyba nigdzie.
Agentka Skali, F B I.
A, słyszałem. Masz iść do biura szefa. To na końcu korytarza. O Boże, co za ból.
Fajnie. Mm.
Dzień dobry.
Kto tam?
Przywiozłam pizzę.